Drobne, codzienne przebaczenia. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wędrujemy po kartach Pisma Świętego od początku i zanim jeszcze dojdziemy do tych wielkich tematów, wielkich przebaczeń, trudnych aspektów tego przebaczenia, chcę się z Wami zatrzymać nad postacią Mojżesza. Mojżesza mamy opisanego bardzo dobrze od narodzenia aż do śmierci. Jego życie jest pięknie nakreślone jako tego, którego Bóg wybrał, aby wyprowadził naród żydowski, naród wybrany z ziemi niewoli, z ziemi egipskiej do ziemi wskazanej mu przez Pana Boga, do ziemi Kanaan. I Mojżesz zostaje do tego najpierw dobrze przygotowany, ale kiedy zaczyna się wypełnianie tych, tej, tej Bożej woli, Mojżesz zaczyna się bronić. Bronić się przed tym, aby wyprowadzić ten naród. Ale w końcu Pan Bóg jakby odrzuca te jego argumenty i mówi mu, że nie będzie sam, umacnia go. I Mojżesz zaczyna, idzie do swoich braci, do Egiptu i namawia ich do tego, żeby wyszli. I można powiedzieć, że od samego początku spotyka się z sprzeciwem. Kiedy Bóg, faraon zaczyna karać naród za ten pomysł w ogóle wyjścia z Egiptu, narzekają, że, że to, to zły pomysł, że teraz im się jeszcze źle, gorzej powodzi niż do tej pory. Potem, kiedy już wychodzą z Egiptu, kiedy stają przed morzem, mówią, lepiej nam, czy mało grobów jest w Egipcie, że wyprowadziłeś na te, nas na tę pustynię, żebyśmy tu na tej pustyni pomarli. Potem, kiedy zostają ocaleni, kiedy Mojżesz idzie na górę Synaj, kiedy schodzi z tablicami przymierza, ci odstąpili od Pana Boga, zrobili sobie bożka i znów odstępstwo. Potem jest szemranie nawet najbliższych współpracowników Miriam i, i, i jego brata Aarona, którzy wyrzucają mu to czy tamto. Potem jest bunt Datana, Abirama i Koracha, I cały czas narzekanie, bo nie mamy co jeść, bo nie mamy co pić, bo uprzykrzył nam się już ten pokarm mizerny. I ciągle zamiast wdzięczności to często sprzeciw, to często narzekanie i ciągłe przebaczanie. Ale wiecie, czasami człowiek idąc tak tą drogą może się zmęczyć. I Pan Bóg często też i tego człowieka wybranego wystawia na próbę. I tak się stało też z Mojżeszem. Posłuchajcie. To się działo po tym, jak naród zrobił sobie cielca. I wtedy Pan mówi do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Pozwól mi, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynię wielkim ludem. Patrzcie, Mojżesz jest zmęczony tą, tą swoją posługą, czasami zniechęcony. I tutaj Pan Bóg mu mówi tak: pozwól, a zniszczę ten naród, a z ciebie uczynię wielki naród, czyli ty będziesz początkiem wielkiego, nowego narodu. Czy to nie, nie wielka pokusa, żeby zostawić to wszystko, żeby uciec i żeby zacząć od nowa? I zobaczcie, my też czasami tak, to jest wśród pasterzy, wśród kapłanów, wśród rodziców, wśród przełożonych, wśród dyrektorów, czy tych, którzy są odpowiedzialni za jakieś grupy ludzi. Zostaw to wszystko, rzuć to wszystko, zacznij od nowa. I często się tak zdarza, że człowiek ulega tej pokusie, no bo ma już po prostu dość tych małych, drobnych przebaczeń. Ale co robi Mojżesz? Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana Boga swego i mówił: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie? W złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach, zgładzić z powierzchni ziemi. Odwróć zapalczywość Twojego gniewu. I Mojżesz wstawia się za ludem. I tak też jest w przypadku Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus też, chodząc po ziemi, wiele czynił znaków, cudów i w końcu też widział ludzką taką niewiarę, że nie zwracają uwagi na to, co jest najważniejsze. I w końcu taki przy, przy kolejnym razie, kiedy przychodzi do niego człowiek prosić o swojego syna, mówi: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was znosić? Jezus też w tych słowach, w tym jednym zdaniu wyraził też swoje zniechęcenie. I często jest taka, nawet na Jezusa przyszła taki, taki moment zniechęcenia brakiem zrozumienia, brakiem wdzięczności. Drodzy, i siostra Faustyna w pewnym momencie też usłyszała od Jezusa takie słowa. Córko moja, jeśli chcesz, stworzę w tej chwili nowy świat, piękniejszy od tego, a resztę dni w nim przeżyjesz. Czyli jest taka, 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 taka pokusa, że Pan Bóg zabierze cię z tego świata, który doznajesz tyle upokorzeń, tyle niezrozumienia, który ciebie często rani. Stworzę dla ciebie inny świat, lepszy. Ale co odpowiada siostra Faustyna? Odpowiedziałam, nie chcę żadnych światów. Ja pragnę Ciebie, Jezu. Pragnę Cię kochać taką miłością, jaką Ty mnie kochasz. O jedno Cię błagam, uczyń serce moje zdolne do kochania Ciebie. Dziwi mnie to bardzo, Jezu, że dajesz mi takie pytania. Drodzy, trzy postacie. Mojżesz, Jezus, Faustynka. Wszyscy kuszeni do tego, żeby zostawić, żeby odejść, żeby zacząć od nowa. Ale wszyscy oni wstawiają się za, potem za ludem. Tak Mojżesz prosi za tymi, którzy mu sprawiają tyle trudności i są takim krzyżem dla niego. I Jezus też modli się za tych, którzy go odrzucili, którzy go krzyżują. I siostra Faustyna, przecież cała jej misja tutaj na ziemi była misją wypraszania Bożego Miłosierdzia dla świata. I dla tych najbliższych sióstr, z którymi żyła, i dla tych dalekich, których nigdy nie znała. Drodzy, ja dzisiaj chcę was zachęcić do tego, abyśmy wielkie przebaczenia, które mamy, które są przed nami, zaczęli od tego, że zaczniemy przebaczać te rzeczy małe, te codzienne. Jezus mówił nie siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy masz przebaczać. I czy to nie jest prawda, że każdego dnia nawet siedemdziesiąt siedem razy trzeba się zaprzeć samego siebie, uśmiechnąć, przemilczeć coś, ugryźć się w język. I, drodzy, i modlić się za tych, którzy nam czynią krzywdy, za których jesteśmy odpowiedzialni, którzy nas często nie rozumieją. Ale skąd brać tę siłę? Skąd, skąd brać tę siłę, aby nie zwątpić, żeby nie uciec?
Żeby przebaczyć jeszcze kolejny raz, żeby się nie, nie przelała ta, ta, ta czara goryczy, żeby to, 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 to jedno słowo, to ten jeden gest nie był tą, tym momentem, kiedy ja się zdenerwuję, kiedy ja wybuchnę, kiedy ja po prostu odejdę. Drodzy, tak Mojżesz, jak Jezus, jak Faustynka mieli swoją górę spotkania z Jezusem. Mieli, Mojżesz miał swoją górę spotkania z Bogiem. On wchodził, jeżeli nie na górę, to wchodził do namiotu spotkania i tam rozmawiał z Panem Bogiem. Tam o wszystkim tym mówił Panu Bogu, tam wszystkim tym dzielił się z Panem Bogiem. Jezus też często wchodził na górę, kiedy jeszcze było ciemno, kiedy jeszcze inni spali. Przed tym, jak zaczął potem głosić, najpierw wszedł na górę i się modlił do Ojca Niebieskiego. I Faustynka też ile godzin spędziła na adoracji przed Jezusem Eucharystycznym. Ja was chcę też do tego zachęcić, żebyśmy ten trud przebaczania rozpoczęli od tego, że pójdziemy do Jezusa, żeby Jemu to opowiedzieć, żeby poznać Jego zdanie, żeby nabrać siły miłości. Faustynka prosi o to, żeby Go kochała. Żeby, bo mówi, po co mi, że ja gdzieś zmienię środowisko, że zmienię świat, jeżeli Ciebie nie będę kochać. Dla niej największą wartością jest kochać Boga. Dla Jezusa też. Ojcze, wszystko dla Ciebie. Mojżesz wypełnia misję tą, którą mu powierzył Bóg. Drodzy, wielkie przebaczenia, do wielkich przebaczeń szykujemy się przez te małe przebaczenia. I dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, abyśmy uczyli się przebaczać te małe rzeczy. Że ktoś znów nie zamyka cicho drzwi, że ktoś, ktoś znów tłucze łyżeczką o szklankę, żeby zwrócić mu uwagę, ale z miłością, ciepło, tak żeby on się nie, żeby, żeby nie zdenerwować, nie, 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 nie wybuchać przy byle okazji, ale pomyśleć sobie, jakby to zrobił Jezus. Jakby Jezus się zachował w tej, w tej, w tej sytuacji, kiedy znów ktoś rani cię słowem, kiedy ktoś znów podkopuje twój autorytet, kiedy ktoś znów cię krzywdzi. Zachowaj się niestandardowo. Zachowaj się inaczej niż do tej pory, ale w tych małych sytuacjach, w tych drobnych siedemdziesięciu siedmiu przebaczeniach każdego dnia. Poproś o to najpierw Pana Jezusa. Poproś Matkę Bożą, Matkę, która, Matkę pięknej miłości. Zobaczcie, jak mamy umią pięknie obchodzić się ze swoimi dziećmi, tymi niemowlętami. Chociaż te dzieci krzyczą, wrzeszczą, jak matka potrafi utulić. I ona też pomoże i nam. Nauczy nas tych małych przebaczeń.
I na te małe przebaczenia, na te drobne gesty życzliwości, które się powtarzają tak, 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 tak często, chcę wam pobłogosławić i żebyście się uczyli wstawiać za tymi, którzy was denerwują, którzy was denerwują dzisiaj, którzy są powodem tego, że, że ciągle się jesteście zdenerwowani, złościcie się. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bądźcie adwokatami Pana Boga. Amen.